Siemano, witajcie z tej strony Kifi i nie przewidziało wam się, to jest Minecraft. Gramy sobie dzisiaj w Minecraft, ponieważ pod odcinkiem, w którym e, powiedziałem, że jeśli wbijecie trzy i pół tysiąca łapeczek, e, to będzie Minecraft, to będzie odcinek z Minecrafta, wbiliście chyba ponad osiem tysięcy, więc no jest to niesamowita, niesamowita różnica i, i no Minecraft musi być. I teraz taka jedna ważna sprawa, jeśli chcecie więcej odcinków z Minecrafta, to koniecznie po pierwsze zostawcie tutaj lajka, a po drugie w prawym górnym rogu wyświetla wam się teraz karta z ankietą, czy chcecie serię Survival z Minecrafta. Oczywiście na multiplayer. I tam zagłosujcie sobie i dowiem się po prostu, czy chcecie, czy nagrywać tego więcej, czy ma być to taki jednorazowy Minecraft raczej. A dzisiaj zagramy sobie w Survival Games albo Hunger Games, jak kto woli. I jest ze mną Yoshihito Zadrzewosze.
Witam! Halo, dzień dobry, cześć, cześć, cześć.
Dzień dobry, on też jest w Minecrafcie i słuchajcie, też będziemy dzisiaj grać, więc dzisiaj taki bardziej odcinek, żeby się dowiedzieć, czy chcecie tego Minecrafta, więc zagramy sobie w jakiś, kurczę, tryb, w który nie grałem już dużo, dużo lat.
O.
Dobra, Yoshi, biegniemy gdzie? Do środka, czy nie?
Nie, wydaje mi się, że gdzieś do tyłu powinniśmy lecieć.
Dobra, to ja do tej jaskini pobiegnę, co jest za mną, tak jakby taka wielka jaskinia, nie wiem, czy tam e, dotrzesz, mam nadzieję, że tak. Tutaj mamy jakiegoś speeda mega, ja już tutaj skrzynki zbieram, okej, mam jakiś mieczyk, mam jakieś buty.
Kurde.
To już jest dobrze, tu jest lawa.
Czyżby to był Kifi? Tak, cześć Kifi, halo.
O, cześć Yoshi, dobra.
To ja, dobra.
Dobra, chodź.
Chodź, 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 jazda.
Tam jest jakiś gościu, może go zabijemy od razu.
Dobra, dawaj, z rąk go nawalamy. A dobra.
Ja mam mieczyk w sumie. Kurde. Teraz się inaczej nawala jakoś w Minecrafcie i... Okej, dobra, zabity, zabity.
Okej, udało się.
Okej.
Uh.
E, chcesz buty? Bo on miał buty fajne, także weź sobie buty.
Tak, możesz mi dać budki, no.
Tu jest jakaś skrzynka.
Dziękuję.
Jedzonko wezmę sobie. Dobra, ale tu jest drzewo.
Dobra.
W ogóle te mapy są naprawdę ładne.
Uhuhu.
Jeszcze gramy sobie na shaderach. Nie wiem jak Yoshi, przynajmniej ja.
Dokładnie. Ładne są bardzo. Yy, na tym drzewie jest ogólnie kilka tych, yy, kilka, kilka skrzynek do wzięcia.
Skrzynek.
Yy, ja mam łuk ogólnie, więc ja mogę brać wszelakie strzały.
O, super. A masz strzały do łuku?
Właśnie nie mam strzał, nie mam strzał.
Okej, dobra. Tu kolejne jakieś buciki. Aha, ale dobra, ja już buciki mam, ty też, więc nas to nie interesuje, ale lepiej wziąć, żeby ktoś inny nie miał.
Dokładnie tak.
Dobra, będę podskakiwał troszkę. Eee, wędki. Nie wiem, dlaczego tu jest tyle wędek. Może, <laughs> żeby chyba sobie rybki łowić.
Żeby sobie rybki łowić. <laughs> Wiesz co, tak wypatruję i powiem ci, że chyba nikt za nami nie poszedł, ale przydałoby się generalnie tak ruszyć tyłek troszeczkę. Z tego względu, że później nas rzuci, wiesz, ze wszystkimi w jedno miejsce, więc...
Bardzo... Tak, tak, lepiej sobie uzbroić ekwipunek. Eee...
Au.
Fuck. Też spadłeś?
Znaczy ja, ja, ja specjalnie akurat, żeby po skrzynki tutaj iść.
Aha, ja przez przypadek, ale zostało mi bardzo mało H P. Czekaj, tu pewnie będzie jakaś skrzynka.
Eee, chcesz tego? Chcesz jedzenie?
E, wiesz co, mam, na razie mam. Póki co mam jeszcze troszkę jedzenia, więc...
Okej, dobra.
Nie narzekam. Już widzicie granica.
Tędy chodź, stary.
No dobra, to ja biegnę za tobą, Yoshi, ty jesteś minecraftowy chłopak. E, ty wiesz wszystko.
Dokładnie.
Tylko nie spadnij.
<laughs>
O, <laughs> spadłeś. <laughs> O, to tak.
Pasowałoby tutaj przeczesać wszystko.
Dobra, tam jeszcze na dole jest skrzynka, to weź ją. Ja tu jest na górze skrzynka, to ja ją wezmę. Ale nic ciekawego, jakieś kości.
Na dole skrzynka? Nie widzę.
Tak tam, tam jest jeszcze dalej, jak pójdziesz troszkę. Tam była skrzynka z tego.
A, no była, no rzeczywiście jest.
Czekaj, może tu coś będzie na górze. Trzeba się uzbroić, trzeba się uzbroić.
Dokładnie, pewnie inni już mają diaksowe rzeczy i tak dalej, a my w drewnianych biegamy <laughs> i tak dalej.
To jest Ender Chest, ale w Ender Chestie też coś jest, więc to...
Tak, w Ender Chestie ciągle jakieś fajne rzeczy właśnie są. To jest...
No, expa znalazłem buteleczkę i jabłko, więc no tak średnio, ale exp może się przyda, jakiś enchant będzie. To sobie coś zenchantujemy. Chyba, nie wiem jak to działa konkretnie.
Nie, właśnie, właśnie raczej, raczej tutaj na tej mapie nie będzie enchantów żadnych. Przynajmniej tak mi się wydaje.
E, słuchajcie, bo to jest tak, że po siedmiu minutach, jeszcze siedem minut i, i nas przerzuci jakby do deathmatchu i lepiej mieć do tego czasu uzbrojenie. Trochę się martwię, że jestem jakby oddalony od Yoshiego i jak dostanę w pierdziel, to dostanę w pierdziel. Kto tam biegnie? Okej, to Yoshi.
O, to ja, to ja, to ja, spokojnie.
Okej, dobra, tu też jest Ender Chest, zobaczymy, czy też w nim coś jest. O! No, trzy żelaza i łuk. Więc to już jest jakiś progres. Teraz patyki by się przydały i bym sobie zrobił miecz.
Okej, wędka, nie wiem po co mi, ale dobra.
O, kurczaczek znowu. Jedzonka tu jest w miarę dużo, więc to dobrze, bo się biega, to się zużywa.
Jako że Kifiemu nie wypada, to wam powiem, byście łapkę w górę zostawili.
Tak, mi nie wypada, ale, ale Yoshiemu wypada, więc zostawcie łapkę w górę.
Taką porządną. Tak. <laughs> Okej.
<laughs>
Wow, ale drzewo fajne, stary, tutaj jest.
No, tutaj to są kozackie naprawdę te mapy. Bardzo ładne.
No. Wiesz co, właśnie na takie jedno drzewo teraz staram się wyjść. O, za tobą jestem.
Za mną.
A nie, tu jest koleś jakiś. A nie, odwróć się. Ty, ty masz złoty hełm?
Skaczę. Nie, nie mam hełmu w ogóle.
O, fuck. Um, dobra, to teraz tak.
O, Yoshi, widzę cię, widzę cię.
Dobra, o patrz, bo tam szedł koleś w tamtą stronę, tam gdzie jest tamto drzewo drugie. Więc yy, e, i sprawdzam co i jak.
Okej, dobra, dobra. Dobra, to ja tutaj zejdę, może jakieś skrzyneczki będą fajne. Już widzę, że jakieś są.
Jasne. Hop, hop, o, Ender Chest. No i znowu łuk.
Dobra. O, ale kurczę. O kurde, mam lipę, mam lipę, mam lipę!
Co się stało?
Gościu z żelazną broją do mnie biegnie. Już, już po mnie, już po mnie, już po mnie, już po mnie.
Gdzie? Gdzie jesteś?
I padłem, kurde. Nie wiem, co z tego będzie, ale mógłbyś go zabić. <laughs> Rzuć się na niego po prostu. Może, może nie jest nieprzygotowany do tego.
Czekaj chwilkę. Oj, czemu się podpaliłem? Halo! Ha!
Może ktoś... O Jezus, sam się podpaliłeś.
No.
Samobójca, samobójca.
Nie.
Dajesz go, dajesz go, podpal go.
O Jezu!
Ale cię zjechał. Ale cię zjechał.
Ja pierdzielę.
Dobra, to słuchajcie, lecimy próba numer dwa. pięć, cztery.
Dobra, cztery, trzy, dwa, jeden i jazda, stary, do tyłu lecimy, do tyłu, lecimy, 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 szybciutko.
O kurde, lecimy, lecimy, lecimy.
Szybciutko, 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 ja już widzę skrzynki jakieś. Go, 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 go.
Ja też już podnoszę jakieś skrzynki. Siema Yoshi. Kurczę, fowa sobie troszkę teraz ustawiłem większego i to na tym speedzie wygląda tak masakrycznie, jakbym biegał mega szybko.
Elo?
Zaraz muszę chyba to zmienić, bo aż mi oczy bolą. Ale dobra.
<laughs>
Fajnie, że jest ten speed na początku i więcej serduszek.
No bo jednak, żeby nie było takiego zabijania na, na, na spawnie od razu.
No.
O, mam mieczyk, ale drewniany.
Powiem ci, że w... są tutaj jakieś statki ogólnie.
Tak, właśnie ja jestem już przy tych statkach takich malutkich jakby.
Nie wiem, czy tutaj coś mam szukać, czy nie.
Ja se wpłynę do takiego statku, zobaczymy, czy tam jest jakaś skrzynka.
Tyle.
Jest skrzynka na statku, takim malutkim. Tylko nie wiem, jak wejść do tego statku, ale skrzynkę otworzę. Dobra. Yoshihito, żebyśmy znowu się nie, nie rozdzielili, bo znowu będzie przypał. Gdzie jesteś?
Um, wiesz co? W wodzie, przy statkach też, w tym miejscu jest.
O, jesteś, jesteś. Yoshi, tu.
O, dobra. Patrzyłeś ta, na tamtą łódkę małą?
E, na to mnie, więc płynę tam.
To dobra.
Kurczę, się płynie wolno.
Lecimy w takim razie.
Ale się wolno płynie. Lukam.
Um,
A, nie było warto.
nie było warto.
Nie było warto, jakaś siekierka tylko.
Kurde.
Dobra, może idziemy do takiego, takie, do tego wiatraka, co tam jest, widzisz?
Właśnie też patrzę.
Taki wielki domek.
Wiatrak?
No, to jest wiatrak.
Kurde, wiatrak? Nie widzę żadnego wiatraka. O kurde!
O kurde, co się dzieje?
O nie, teleportnęło nas.
Deathmatch, ja jeszcze nie jestem gotowy.
O nie. Za szybko się powybijali.
Za szybko się powie...
Dobra, Kifi, gdzie jesteś?
Obok ciebie.
Obok mnie, dobra, to chodź. Robimy ich we dwójkę.
Dobrze, jest dwóch na dwóch będzie. Znaczy, nie wiem, czy oni mają sojusz, pewnie nie. Dobra, nic tu nie ma, nic tu nie ma. Gościu już biegnie!
Gdzie? O!
A, zacząłem wszystko podpalać, chyba ciebie podpaliłem przy okazji.
Tak. Dobra, podpalaj, podpalaj.
Dobra. Jakby staram się go obiec.
O!
O kurde, dobra.
Ojej.
Pomszczę cię, Yoshi, pomszczę cię, pomszczę cię.
Dawaj, dawaj, stary.
A, jednak nie.
Aj, aj, aj.
Dobrze, słuchajcie, a więc jeśli podobał wam się Minecraft na moim kanale, to koniecznie, tak jak mówiłem, weźcie udział w ankiecie, zostawcie tutaj przynajmniej trzy tysiące łapek w górę, jak będzie, to będzie naprawdę mega. No i cóż, widzimy się w następnym filmie. Wbijajcie do kanału do Yoshiego i na inne filmy. Siema!
Cześć.